Cześć, dzień dobry kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. I dzisiaj przychodzę do Was z pudłem pustych opakowań, czyli to jest projekt Denko. Nie przedłużamy, zaczynamy. Pierwsza rzecz, mój absolutny ulubieniec, który dosłownie dzisiaj użyłam prawdopodobnie ostatni raz, chociaż domyślam się, że jeżeli bym jakoś rozcięła to opakowanie, to na pewno jeszcze udałoby mi się tutaj coś wycisnąć na kilka dni. I mówię tutaj o podkładzie, o kremu tonującym od Lisy Eldridge. Mówiłam Wam już od kilku dobrych lat, że jej podkład jest moim ulubionym ever i zmieniłam zdanie, bo moim zdaniem ten produkt jest jeszcze lepszy, który w moim przypadku się sprawdza idealnie, daje efekt naturalnej skóry, moja skóra po prostu tylko lepsza. Ja mam go w dwóch odcieniach, bo mam kolejny, ten, który idealnie pasuje do mojej karnacji przez większość roku, to numer 4. Jest to takie opakowanie plastikowe, jajko, tak wygląda kartonik, bo akurat zachowałam. Fenomenalny produkt, mówiłam Wam o nim już kilkukrotnie, dlatego może nie będę się tutaj powtarzać za bardzo. Kolejny ulubieniec, bo tutaj tak patrzę, też właśnie wyciągam, to krem z filtrem od HealthLabs. Tutaj dowód, jak bardzo go lubię, też mi się już drugie opakowanie kończy. Moim zdaniem jeden z najlepszych, jakie próbowałam, który nie dość, że daje fajną ochronę przeciwsłoneczną, to dodatkowo pięknie pielęgnuje skórę, powodując, że tak naprawdę moja poranna pielęgnacja jest minimalna, bo oczyszczenie delikatne, właśnie krem, jakiś serum z witaminą C i krem i tyle. Dlatego nawet często nie używam kremu na dzień, bo po prostu nie mam takiej potrzeby, a to jest po prostu złoto i będę na pewno do niego wracać. Chociaż było kilka innych kremów z filtrem, które stosowałam latem, które też bardzo mi dobrze służyły, ale to jest taka ochrona i pielęgnacja w jednym. <clears throat> Mam tutaj dużo tych rzeczy w tym pudełku, także będę wyciągała przypadkowo i będą się kategorie pewnie zmieniały, także wybaczcie mi. Kolejne dwa produkty z marki Wild. Mydło malina i rabarbar, a to jest mydło takie z delikatnym peelingiem. Tego w tym momencie jeszcze używamy. Tutaj jest napisane, że jednym właśnie ta kostka tego mydła zastępuje dwie butelki żelu z plastiku i starczy na 50 myć. Nie wiem, słuchajcie, możliwe, bo używamy go wszyscy razem, chociaż ja jeszcze używam czegoś innego w międzyczasie. Ale jest to rzeczywiście, nie mam tutaj, żeby Wam pokazać, dość duża kostka i bardzo dobrze się nam sprawdza. Ten pięknie pachnie, ten, tak jak mówię, ma delikatne drobinki, ale miałam też jeszcze właśnie coś, troszeczkę tutaj zostało, specjalnie chciałam Wam pokazać. Jest to produkt z Lidla, jest to kopia kultowego produktu marki Lush, Honey I Wash the Kids i to jest Honey I'm Home i pachnie identycznie, moim zdaniem. Nie wiem jak ze składem, słuchajcie, przyznam Wam, nie mam pojęcia, nie jest to jakiś najczystszy skład Jak, nie wiem, który jest lepszy, nie porównywałam, ale w każdym razie też to całkiem spoko się sprawdzał i tak jak się pewnie domyślacie, cena z Lidla jest zupełnie inna w porównaniu do tej z Lusha. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś wrócę, bo chyba wolę takie zwykłe mydła albo inne produkty, na przykład jak na przykład ten z Isany, ten jest bardziej moim zdaniem w przypadku odżywczy i taki podstawowy, ale chciałam spróbować, bo po prostu skusiło mnie. Nie oszukuję, nie wam tutaj mówić, że nie uległam pokusie. Ale jeżeli, wiecie, byłabym w Lidlu i nie byłoby nic innego do wyboru, to wzięłabym, znaczy jeżeli bym miała wybrać jeden żel stamtąd, chociaż nie wiem, jaki co nie to mają w asortymencie dokładnie, to wzięłabym ten. Były jeszcze dwa inne, taki różowy, coś tam rose i niebieski. Nie pamiętam, jaki to był zapach. Ale właśnie, mówimy o kolejnym żelu do mycia ciała, Cream Oil Shower z Isany Med. Bardzo lubię, też delikatnie oczyszcza skórę ciała i w moim przypadku sprawia, że nie muszę korzystać z balsamów i to jest właśnie moim zdaniem no, po prostu fenomenem. Tutaj mam jeszcze jeden mydło do rąk, które już, słuchajcie, opakowanie chciałam Wam pokazać, zaczyna się rozkładać i to jest właśnie fenomen, jeżeli chodzi o produkty marki Wild, mydło właśnie w kostce, albo ich żel do mycia ciała, albo rąk. I po jakimś czasie, kiedy właśnie kończy się termin ważności, te opakowanie po prostu się rozkłada na czynniki pierwsze i możecie włożyć je do kompostownika, co jest no po prostu moim zdaniem fenomenalne. Nie pamiętam, który to był zapach. Honey Shower Gel, to też właśnie widzicie miodowy miałam. Bardzo dobrze się sprawdza. Po raz kolejny mój ulubiony ever to jest albo Amber and Oud, czyli bursztyn i oud, takie kadzidło, albo sea salt, czyli morska woda, sól, morska woda i fresh cotton, czyli świeży taki zapach. Uwielbiam te dwa. Chociaż mam inne, które też bardzo lubię, ale te dwa są moimi ulubieńcami. Jeszcze mam kolejny żel też do mycia ciała dla chłopców, Baby Bed. To jest taka firma dla dzieci i pachnie mandarynkami. Bardzo dobrze nam się sprawdzał. Też miałam go dość długo i postanowiłam, że musimy w końcu wykorzystać, dlatego tutaj go tutaj Wam pokazuję. Czekajcie, czy ja coś jeszcze mam tutaj do mycia twarzy, ciała? Powinna mieć jeszcze jakieś inne mydło, ale możliwe, że zaraz wyciągnę. Dobra, kolejna kategoria to włosy. Maska Only, emolientowa maska do włosów wysokoporowatych, Hair Only Bio. Nie była zła. Miałam z nią takie momenty lepsze i gorsze i fakt jest taki, że to jest maska i powinno się ją nakładać na dłużej. Ja nie robię tego tak często, jak powinnam i nie trzymam jej na włosach tak długo, jak powinnam, a to z tego względu, że po prostu nie mam na to zazwyczaj czasu w ciągu tygodnia, ale jeżeli miałam czas, to robiłam i rzeczywiście w połączeniu z dobrze oczyszczającym szamponem i później z fajnym serum dawała super efekty. W Polsce wybór kosmetyków do włosów macie ogromny i bardzo Wam zazdroszczę. Naprawdę bardzo dobry produkt. Nie powiedziałabym, że najlepszy, jaki próbowałam w życiu, ale naprawdę bardzo dobry. Kolejny z innej kompletnie półki cenowej to JVN Complete Conditioning Mist. I z tym produktem miałam taki właśnie też love-hate relationship, czyli albo go kocham, albo nie lubiłam, w zależności od tego, W jakim etapie moje były włosy, bardzo łatwo można było nim przesadzić, czyli przetłuścić włosy, co w moim przypadku nie zdarza się często. I bardzo mnie wkurzała dość nietypowa konsystencja. To jest atomizer, taki jakby się wydawało, że to jest mgiełka. Tutaj już nic nie... O, jeszcze, widzicie, jeszcze psiknęło trochę. Nie psikało mi wcześniej. Ale on jest... O, tutaj widzicie, jeszcze nawet nie widziałam, zostało w sumie trochę tego produktu. Zobaczcie, jak on jest gęsty. I właśnie o to mi chodzi, że jak taki gęsty produkt ma się na włosach rozprowadzić w postaci mgiełki. Nie wiem do końca, ale sam w sobie był ok i ja właśnie lubiłam go stosować jako leave-in, ale trzeba było umiarkowanie. No widzicie, przed chwilą otworzyłam, nawet nie wiedziałam, jak to wygląda, ale zupełnie inna konsystencja wychodzi. On się właśnie taki pierwszy może, nie wiem, to się oddzieliło coś tam, coś tu się wysypało, ale zazwyczaj takie bloby wychodziły, nie było to równomierne. Mówię Wam o tym. Kolejna odżywka do włosów budżetowa, bardzo sympatyczna, naprawdę się fajnie sprawdzała. Dove Ultra Care Intensive Repair Conditioner. Też jeżeli nie miałabym wyboru, nie jest to najlepsza odżywka, jaką w życiu spróbowałam, ale jest bardzo porządna, bym dała jej taką siódemkę. I jeżeli byłabym w sklepie, wiecie, miała wybór, to też bym się na pewno zastanawiała, szczególnie jeżeli chodzi o bardzo atrakcyjną cenę. Kolejny produkt do włosów to szampon, którego już szukałam zastępstwa, nie wiem, nie widzę go nigdzie na razie w sklepach. Jest to Invigo Sun z Welli. Kupiłam go z myślą o wakacjach i nawet się nie spodziewałam, że będzie tak fenomenalnie oczyszczał skórę głowy, kompletnie przy tym jej nie podrażniając, usuwając oryginalnie, wiecie, posłoneczne, powakacyjne włosy, czyli sól morską, chlor, ale on się u mnie sprawdzał do codziennego mycia. Bardzo, bardzo będę za nim tęsknić i zobaczcie, jak długo mi w sumie starczy, bo ja używam szamponów na zmianę, ale na pewno do niego wrócę na 100%. O, znalazłam jeszcze jedno opakowanie mydła, które kupiłam jakiś czas temu w Polsce. Hello Mydło, pomarańcze i cynamon, całkiem sympatyczne. Na pewno nie tak wydajne jak te, które Wam pokazywałam wcześniej. Tu mam jeszcze też jedno mydło oliwkowe, też jeśli się nie mylę z Rossmanna, też się całkiem dobrze sprawdziło. One nie mają tak pięknych zapachów jak te, które Wam tutaj pokazałam, ale jeżeli chodzi o samą efekt mycia, to jest bardzo w porządku, jak najbardziej. Kolejny produkt do... Czekajcie, bo tutaj no mówię, że mam... Aha, mam jeszcze coś do włosów. Jeszcze kilka rzeczy do włosów. K18, też kultowy kosmetyk, który ma szansę przy regularnym stosowaniu rzeczywiście naprawić problemy, które zostały spowodowane nieodpowiednią pielęgnacją albo na przykład koloryzacją włosów, czy stosowaniem urządzeń termalnych, ale oczywiście nie oszukujmy się, trzeba być konsekwentnym i też trzeba unikać tych problemów, tych powodów, dla których nasze włosy nie wyglądają najlepiej. I fakt, że jeżeli nie nałoży się po nim żadnej maski, w moim przypadku, albo jakiegoś produktu dokładnie też przeznaczonego do włosów wysokoporowatych, to może tworzyć siano, dlatego uważajcie na to.
Ale nadal uważam, że jest świetny i będę na pewno do niego wracała, chociaż mam jeszcze inne kilka takich treatments, które po prostu zamieniam w zależności od tego, czy mam na to czas. Ale tutaj jeszcze właśnie, jeszcze kolejny produkt do włosów, który mówiłam Wam w ubiegłym ulubieńcach roku. To był po prostu hit, który odkryłam. Fenomenalny produkt Ultimate Repair od Welli. Chyba mi się wydaje, że wiecie, coś z Wellą jest, bo ja miałam różne firmy kosmetyczne, ale mam wrażenie, że Wella po prostu mi się sprawdza. Nie wiem, czy muszę jeszcze przetestować to bardziej, ale coś czuję, że po prostu te kosmetyki bardzo odpowiadają moim włosom. I mam z tej serii jeszcze szampon i odżywkę, których nigdy nie próbowałam, bo używam w tym momencie czegoś innego, ale to był po prostu cud w butelce. Skończył mi się, psika się na kilkanaście sekund, zostawia i włosy jak lśnią, jak są gładkie. Naprawdę, kocham. Mam większe opakowanie. Nie używam teraz, bo testuję coś innego, ale też na pewno wrócę, bo to jest fenomenalny produkt. Ale mówiąc o świetnym produkcie z Polski, nie wiem już, które opakowanie to jest emolientowa Amorella, odżywka bez spłukiwania. Też uwielbiam i nie wyobrażam sobie mojej codziennej pielęgnacji włosów, znaczy nie codziennej, mojej pielęgnacji włosów, bo nie myję włosów codziennie, nie robię z nim jakichś specjałów codziennie, myję raz na 3 dni, 3-4 dni. Bardzo lubię, naprawdę kocham, no jeden z najlepszych produktów, jaki tylko w ogóle istnieje, gęsty, ale nie przeciąża moich włosów i nakładam na mokre, czasami potrafię nałożyć na suche. To jest moim zdaniem zastępstwo tego kosmetyku. Bardzo dobre i znacząco tańsze. Dobra, no teraz jeszcze mam tutaj pewnie coś, się trochę pomieszało to wszystko. Ok, zbieram takie mniejsze opakowania. Jeżeli chodzi o pielęgnację ciała, to mam też, tak jak mówiłam Wam, Amber i Oud, czyli bursztyn i ten kadzidło. Piękny zapach. To jest wersja Sensitive. Kocham, uwielbiam. Z marki Wild mam jeszcze, wykorzystałam wkład do pomadki, bo oni też można kupować dodatkowe. Bardzo fajne. Zmieniła się teraz troszeczkę formuła. Wcześniej, ze względu na to, że on ma w składzie naturalne masła, niektóre z nich nie rozprawdzały się na ustach tak dobrze, bo to jest po prostu naturalny ich stan, że tak powiem. One tak wyglądają. Zobaczcie, jak światło się zmieniło teraz. Ale w każdym razie ja bardzo lubię. Naprawdę spoko. Pielęgnacja twarzy. Pewnie coś tutaj się innego znajdzie. Żele do mycia twarzy wykończyłam kilka i zaraz Wam to pokażę. Jeszcze tutaj miałam to od czaszki, tylko przelałam w inne opakowanie herbaciane. Fenomenalne, uwielbiałam po niego sięgać i jeżeli bym miała szansę do niego dostęp, to bym na pewno też jeszcze sobie kupiła. Kolejny to coś, co było u mnie już od długiego czasu i w sumie postanowiłam, że muszę go wykończyć. Jeżeli chodzi o działanie, też świetne, tylko może nie dla skór bardzo wrażliwych, jest to żel, jeśli się nie mylę, miał kwas salicylowy, bo jest to Glycolic Face, a może z kwasem glikolowym nazwa by sugerowała. W każdym razie jest on przeznaczony do skór zanieczyszczonych i troszeczkę może szczypać, ale generalnie tęsknię do produktów Jan Marini, przyznam Wam. Używałam całej serii i bardzo dobrze wspominam i też nie wykluczone, że kiedyś wrócę, ale teraz mi się wydaje, że jakoś tak się ich mniej zrobiło, nie wiem, czy one są już mniej dostępne. Kolejny ulubieniec to pianka do mycia twarzy marki Curél. To jest ta wersja Oil Control, czyli do skóry tłustej, chociaż ja używałam kilku. Piękna, gęsta pianka, która fenomenalnie oczyszcza skórę. Uwielbiam też, bardzo lubię ten produkt. Kolejny ulubieniec to mgiełka nawilżająca, odświeżająca od HealthLabs Pure On. Uwielbiałam latem do odświeżenia skóry i też używam jej jako toniku, naprawdę bardzo mi służy. Czekajcie, bo to światło jest tak straszne teraz. Nie wiem, jak to prześwietlone jestem okrutnie. Kolejne kosmetyki z marki HealthLabs to rozświetlający krem pod oczy. Ja nie używam kremu pod oczy na co dzień, przyznam Wam, ale tego używałam i rzeczywiście widziałam, że pięknie rozświetla skórę, ale ja po prostu nie mam, nie wiem, jakoś nie koncentruję się na tej okolicy pod okiem. I też kolejny ulubieniec. Jeżeli macie skórę tłustą, ale boicie się tego, że wasza bariera ochronna jest naruszona, bo pojawiają się na niej wypryski, jakieś niedoskonałości, to polecałabym właśnie ten krem, który jest lekki, ale przepięknie odżywia, nawilża i ma ceramidy w składzie. I to jest właśnie jeden ze składników, które moja skóra po prostu uwielbia, coś z ceramidami i używałam go przez większość lata. Ja używam go na noc, bo to jak mówiłam Wam wcześniej, na dzień zazwyczaj nie stosuję kremów, chyba że czuję, że moja skóra jest ściągnięta, ale zazwyczaj tak nie jest i to był mój ulubiony krem na noc w okresie letnim, który było troszeczkę cieplej. Teraz chcę Wam pokazać kilka serum z witaminą C, które wykończyłam, o, bo jest tutaj ich kilka, proszę bardzo. Jest to Dermatica. Uwielbiałam, jest to świeża witamina C, 15%, której tutaj widzicie ważność do listopada, tutaj była ważność też do listopada, to tylko do innej daty, tutaj ważność do stycznia, ale jeszcze skończyłam, jeszcze mam jedno, widziałam, proszę bardzo, haha, akurat też mi się pokończyły, jeszcze powinnam mieć jedno. W każdym razie one są świetne. Widać zresztą też na opakowaniu, jak się ta witamina C utlenia, zmienia kolor na taki pomarańczowy, co znaczy, że już nie jest tak potent, czyli już nie jest tak silnie działająca, jak była wcześniej, ale uwielbiałam i kupię chyba, wrócę pewnie, ale chciałam spróbować czegoś nowego, znaczy czegoś, co wcześniej używałam i w tym momencie kupiłam sobie, też ostatnio Wam pokazywałam na Insta Paula's Choice z witaminą C serum, bo po prostu po użyciu 4 już mi się trochę znudziło, ale jak widzicie, od 4 miesięcy używałam, bo zazwyczaj taka tubka właśnie wystarcza na ten czas. Trzeba się zapisać na stronę i oni tam Wam mogą wysłać po konsultacji. Ale mam jeszcze jeden <laughs> serum z witaminą C, który używałam wcześniej i przed nim też bardzo dobre. Marka Minimalist, też kwas witamina C, witamin E, kwas ferulowy, czyli taka najlepsza złota mieszanka przeciwutleniaczy, które w sumie razem ze sobą działają tak, że właśnie ta kombinacja jest jeszcze bardziej aktywna i super działa. Mogę Wam powiedzieć, że ten mi lepiej służył z tego względu, że kompletnie nie pachniał kwasem ferulowym. Kwas ferulowy pachnie jak parówki, nie wiem, czy kojarzycie. I moim zdaniem on kompletnie nie podrażniał mnie ten, a ten potencjalnie może, ale nie musi, tak? Dlatego Wam tutaj pokazuję różne opcje. To jeszcze jedna rzecz do włosów, ok. Mam jeszcze płatki złuszczające, nie wszystkie tutaj trzymam, ale doktor Dennis Gross, to jest taki zabieg, dwie macie szmatki, jedną najpierw przecieracie twarz, następnie drugą, pięknie oczyszcza skórę głowy, naprawdę fenomenalne są. Tu jest napisane, że one mogą być stosowane do codziennego używania. Ja, ponieważ stosuję teraz już retinoidy, nie robię tego na co dzień, ale raz na jakiś czas, kiedy potrzebuję właśnie takiego dodatkowego oczyszczenia. Mam też, zużyłam kilka tych płatków Perfekty, które kupiłam, też bardzo lubię. Rzeczywiście są fajne, kupiłam je z polecenia Ani. Bardzo spoko. Mam jeszcze jedną rzecz do włosów. Wiecie, że jestem wariatką, jeżeli chodzi o włosowe eksperymenty i to jest coś podobnego do tego kosmetyku, czyli ten Bond Builder, ale w innej formule. Przelewamy ten koncentrat do butelki z atomizerem, mieszamy z wodą i korzystamy z niego przed umyciem głowy, co jest moim zdaniem wygodniejsze niż nakładanie tego, bo później trzeba nakładać jeszcze inne kosmetyki i trzeba czekać i w ogóle. Cena niestety też jest zaporowa, <laughs> trochę chyba nawet większa niż ta, ale tu macie te dwie ampułki i ta jedna ampułka wystarcza Wam na miesiąc. Znaczy też w zależności od tego, jak długo go używać na kilka kuracji i po raz kolejny trzeba to robić regularnie, aby widzieć efekty. Mi się sprawdzał, ale nie wiem, czy mogę, wiecie, tą cenę justify, nie mam pojęcia. I mam jeszcze jeden kosmetyk makijażowy, czyli mój ukochany bronzer marki Ilia, który już nie istnieje, w kolorze Drone In Night Bronzing Powder. Uwielbiałam go i tak szkoda, bo kilka, które kupiłam później, niestety nie sprawdza mi się tak dobrze i bardzo do niego tęsknię i może kiedyś jeszcze, nie wiem, możliwe, że wróci. Teraz oni chyba mają produkt zupełnie innej konsystencji, ale brakuje mi go, o tyle wam powiem. Jeszcze sprawdzam, co tu... Aha, miałam właśnie pokazać, bo to jest wkład do tej pomadki, o której Wam mówiłam i patrzę tutaj, coś jeszcze mam w pudełku, ale chyba nie, tylko jeszcze nakrętki puste po jakimś kosmetykach, nie wiem po czym. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tych kosmetyków, to dajcie mi znać. Postaram się odpowiedzieć. Trzymajcie się cieplutko, ja lecę na mecz syna i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!